Praga dwa tysiące czternaście, wyprawa rowerowa do Kalisza. Piękna panorama Praga, Pragi. I co najważniejsze, już nie pada. Zamek Praski. Niezłe cacko. Wyszehrad. Jeszcze, nie, jeszcze lepsze cacko. I Adam. Najlepsze cacko. Co tam masz, panie Adamie?
Proszę.
Kalisz. No jak nie pada, to Praga jest
Super.
rewelacja.
Bo jak pada, to Praga jest B.
A jak pada, to trochę gorzej. Stamtąd przyszliśmy. No w sumie dzisiaj około dwudziestu kilometrów zrobiliśmy. Na nogach oczywiście.
No w linii prostej to jest daleko.
Wydaje się blisko, ale to kawał drogi. No jutro już na rowerach.
Wzgórze.